Witajcie kochani <clears throat> na kanale Prawda o Prawdzie. Analiza propagandowego filmiku w telewizji prywatnej Świadków Jehowy. Po raz kolejny jest tam tłumaczenie roku 1914. Jak już wiecie, jest to tak pokrętne, że tego nikt nie rozumie. Bardzo fajny jest ten filmik, ponieważ on tłumaczy, jak to jest niezrozumiałe dla zwykłych Świadków Jehowy, a poza tym pokazuje, że oni sami sobie przeczą w tych słowach. Obejrzymy <clears throat> dwie części tego filmiku. Mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi chodzi w tej kwestii.
34:34. This generation will by no means pass away until all these things happen. Well, we immediately think back to the September 2015 JW Broadcasting edition. Brother Splane masterfully
Mistrzowsko objaśnił. To było po prostu mistrzowskie objaśnienie tego roku 1914 i nakładających się tych pokoleń. Co oczywiście było bzdurne i to w ogóle nie trzyma się żadnej kupy ani chronologii biblijnej, bo czegoś takiego nie ma, ale no słuchajcie dalej. Ale to było mistrzowskie.
explained this generation and what all it entailed. He did such a beautiful job, I'm not going to
Pięknie to zrobił. Kolejne podkreślenie. To pięknie tak zrobił, że brawo Świadkowie Jehowy.
attempt to repeat it. But you know, for many years, we felt that this generation
To jest istotne, że przez wiele lat sądziliśmy, że coś się odnosi do kogoś innego.
referred to the unfaithful Jews in the first century, and in the modern day
A w nowożytnym spełnieniu i u Świadków Jehowy każda rzecz napisana w Starym Testamencie zawsze ma dla nich jakieś nowożytne spełnienie. Choćby ktoś poszedł do wychodka w Starym Testamencie, to w nowożytnym czasie, tutaj w dzisiejszym XXI wieku, będzie miało to jakieś spełnienie. Ktoś tam zjadł winogron, jakiś Żyd na pustyni zjadł winogron jadąc na ośle, to na pewno ma to spełnienie, nowożytne spełnienie. I tak jest z każdą kwestią. To jest nawet brak słów, ja nie będę to nawet brzydko mówił, bo to uwłacza inteligencji ludzkiej, ale słuchajcie dalej.
fulfillment, it was felt that Jesus was referring to the wicked generation that would see the features of the conclusion of the system of things.
Well, that was likely because oftentimes in the Bible, when the word generation is used, it
To jest istotne, ponieważ typowy świadek Jehowy zawsze wszędzie, wszędzie widzi negatywne rzeczy. <clears throat> Nie cieszy się życiem teraz, które ma. Cały świat jest światem niegodziwym, szatańskim i wszystko oni odnoszą do właśnie niegodziwego, splugawionego. Zresztą to będą wymowne te słowa. Jak wiemy, te słowa Chrystusa odnosiły się do uczniów i on to zaraz powie. To świadkowie Jehowy w swoich umysłach programują się właśnie tymi wszystkimi negatywnymi wydźwiękami.
was in a negative sense. There were qualifiers like wicked generation, twisted,
Niegodziwe, przewrotne, cudzołożne, spaczone. I dla typowego świadka Jehowy, jeżeli nie jesteś w organizacji, nie jesteś w tej sekcie, to wszyscy poza właśnie są przewrotni, cudzołożni, spaczeni. Jeżeli odchodzisz od tej organizacji, to na pewno jesteś wielkim grzesznikiem, cudzołożnikiem, bezbożnikiem, obrzydliwym w ogóle człowiekiem, niewartym tego, aby przeżyć Armagedon. Na pewno zginiesz w tym. I od małego, od dzieci już się programuje ich. To jest straszne, bo to jest robienie wody z mózgu, to jest pranie. Pranie po prostu osobowości i mentalności, a także sumienia tych ludzi.
adulterous, crooked generation. And so it was assumed that the generation that would by no means pass away before the end came would also be the wicked generation of today. However, that notion was
To się tak fajnie nazywa. <clears throat> Ja dzisiaj twierdzę, że mój telefon jest czarny, ale po 50 lat skoryguję swoje rozeznanie, że jednak on jest biały. Czyli tak, najpierw uczyliśmy przez 100 lat ludzi, że czarne jest czarne. Teraz będziemy uczyć was, że jednak to czarne nie jest czarne, że czarne jest białe. Jak to się nazywa? Nie jest to kłamstwo, nie jest to oszustwo? Nie. U świadków Jehowy nazywa się to skorygowanie. Duch Święty u nich się pomylił, przez 100 lat nauczał coś innego i 7 panów w Nowym Jorku, ich wszechwładny Jehowa, skorygował po 100 latach, że to czarne rzeczywiście nie jest już czarne, tylko jest białe. Zastanówcie się nad tym, ile warte są rzeczy napisane przez Świadków Jehowy. Ja osobiście uważam, że one są guzik warte.
adjusted in February 15, 2008 issue of the Watchtower. There it referenced Matthew 24, 32, and 33. Let's read that.
<clears throat> Matthew 24, illusion of the system 4:32, illustration, branch grows tender and believers, but his disciples, when you see all, know that he is the reason then, when he said the words in the very next verse, verse 34, who was he talking to?
Oczywiście, że jest to rozsądne. Ja to przewinam troszeczkę, bo on czyta fragment z Pisma Świętego, że ten fragment odnosił się do uczniów i potrzeba było 100 lat fałszywych nauk, aby dojść do wniosku, które, myślę, 8-10-latek, który by przeczytał ten tekst, wiedziałby, do kogo się odnosi, czytając ze zrozumieniem.
He was still talking to his disciples. So the Watchtower made clear it was not the wicked. It was the anointed who saw the sign
Kwestia pomazańców to jest osobny temat, ale wiadomo, że to jest też bzdura.
that would make up this generation. In the April 15, 2010 issue of the Watchtower, it said of Jesus,
No i kolejna zmiana, nie?
he evidently meant that
Najwyraźniej chodziło mu o to, że życie pomazańców. Tam nie ma stwierdzenia, że Jezusowi chodziło o to, ponieważ skąd by oni mogli wiedzieć, skąd ta sekta, korporacja założona w Nowym Jorku w XIX wieku mogłaby wiedzieć, o co Jezusowi Chrystusowi chodziło.
the lives of the anointed who were in hand when the sign began to become evident in 1914
Ustalono data, zapamiętajcie, 1914.
would overlap with the lives of other anointed ones
Miał się częściowo pokrywać z życiem innych pomazańców.
who would see the start of the Great Tribulation. And then later, it was in January
A później znowu trzeba było to inaczej wyjaśniać, bardziej szczegółowo.
15, 2014, that this more precise description that Brother Splane shared with us was itemized for us. The second group of anointed ones would overlap. They were contemporaries
Oczywiście tego nikt nie rozumie ze Świadków Jehowy. Jak te grupy mogą się na siebie nachodzić, jak jedne grupy mogą być z drugimi grupami od 1914 roku. Zwykły świadek Jehowy, jak go zapytasz na ulicy o to, to nie będzie wiedział, o co chodzi.
with the first group from 1914 onward. But to refresh your memory on our current understanding
Aktualne zrozumienie tej kwestii. To jest aktualne, więc <clears throat> za 20 lat może być ono nieaktualne. I to jest najbardziej smutne w tej sekcie, że to, co jest aktualne, to, co oni publikują, za jakiś czas już nie będzie aktualne. Natomiast Pismo Święte, my jako uczniowie Chrystusa przyjmujemy tylko to, co jest napisane w Piśmie Świętym i dla nas to jest cały czas aktualne i niezmienne od 2000 lat. Natomiast zrozumienie Świadków Jehowy jest aktualne w tej kwestii na dany czas. Tu będzie filmik odnośnie Displaya, który tłumaczy to wszystko, czego nikt nie rozumie. Ja to przewinę.
I posłuchajmy dalej, bo dalej jest następny kosmos.
Now, I remember when our current understanding first came out, some quickly speculated. They said, well, what if a person in his 40s was anointed in 1990? He would then be a part of the second group of this generation.
To jest naturalne, ponieważ u Świadków Jehowy zawsze się obliczało. Ja pamiętam to pierwsze ich zrozumienie 1914, że to pokolenie nie przeminie. Wszyscy obliczaliśmy, kiedy mniej więcej można się spodziewać końca świata. Bo nam mówiono, już obliczaliśmy, ile jeszcze ludzi żyje z tego, którzy pamiętają 1914. Ja byłem i wszyscy świadkowie byli przekonani, że ten świat musi się skończyć o wiele wcześniej. I teraz znowu jest przypuszczenie, dali drugie pokolenie na to i te obliczenia też są dobre dla Świadków Jehowy, że oni sobie wyznaczyli teraz datę końca świata w granicach 2040 roku, nie?
Theoretically, he could live into his 80s. Does that mean this old system is going to continue possibly till
I to jest kolejna data, 2040 rok.
2040? Well, indeed, that was speculative.
A co do tej pory robili Świadkowie Jehowy? Czy nie spekulowali w 1914, 18, 19, 25, 1975, 2000, teraz jest 2040 rok?
And Jesus, remember, he said that we weren't supposed to try to find a formula of the time of the end.
To dlaczego, wytłumaczcie mi, to dlaczego wy, jako sektokorporacja, cały czas ustalacie nowe daty i na waszych datach opieracie całe w ogóle istnienie 8 milionów ludzi, życie 8 milionów ludzi? Dlaczego ustaliliście 1914 rok akurat na ten rok, że to Chrystus wtedy przyszedł? Dlaczego ustaliliście te wszystkie daty, skoro sam teraz mówisz, człowieku w telewizorku tam, że nie powinniśmy szukać sposobu na wyliczanie?
In Matthew 24:36, just two verses later, he said, concerning that day and hour, nobody knows.
I to jest konkluzja. O dniu tym nie wie nikt. Dlatego przestrzegam was, obecnych Świadków Jehowy. Otrząśnijcie się, naprawdę otrząśnijcie się, bo to, co robicie, jest naganne. To po prostu Chrystus nie pozwoli sobie na to, abyście się podśmiewali z Niego, abyście lekceważyli Go, abyście hańbili święte imię Boże, obwieszczając siebie Jego świadkami. Odpowiecie za to wszystko i będziecie przeklęci, będzie czekać was kara. Nie taka kara, jak was uczą, że po prostu wyparujecie z ziemi i nie będziecie nic czuć i to jest świetne rozwiązanie. Nie. Każdy odpowie za takie fałszywe proroctwa. Po raz kolejny te tłumaczenia, te filmiki, ja będę zawsze starał się pokazywać, jak to jest bzdurne i niedorzeczne i nie ma to nic wspólnego z Pismem Świętym. Ja wiem, że może są to emocjonalne filmiki, ale inaczej nie można do tego podejść. Jeżeli ktoś twierdzi i przez 100 lat nauczał czegoś innego, ja byłem nauczany, jak byłem młodym człowiekiem, jak się chrzciłem w wieku 15 lat, że te daty są bardzo istotne, to wszystko jest bardzo ważne, a teraz się okazuje, że aktualne zrozumienia się zmieniają. Przestrzegam was wszystkich przed tym. Nie idźcie tą drogą, unikajcie tej sektokorporacji, jeżeli chcecie naprawdę mieć <clears throat> styczność z Duchem Świętym i poznać naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam was serdecznie.